Cześć, witajcie na kanale Lange Łukaszuk.
Witamy Was. Jesteśmy dzisiaj na inwestycji i chcemy Wam pokazać rozwiązania opraw solarnych. Radek zaprezentuje Wam produkty marki Steinel.
Emilia zaprezentuje Wam produkty marki Paulmann.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Nasza inwestycja cały czas jest w trakcie. Zawsze koło domu jest coś jeszcze do zrobienia. Postanowiliśmy Wam pokazać zestaw lamp solarnych, po prostu przechodząc od strefy do strefy dookoła domu. Pierwszą strefą jest podjazd. Ze Steinela mogę Wam zaproponować lampę solarną GLS, montowana do podłoża, panel solarny obracany, ładuje się zarówno przy zachmurzeniu, jak i przy ładnej pogodzie. Ustawiamy sobie panel solarny w stronę południową. Na pewno ułatwi nam to kompas, który jest tutaj z tyłu, pod panelem solarnym. A sam element świecący dostosowujemy do ścieżki. Możemy go sobie ustawić tak, jak nam się podoba. Lampa jest złożona z trzech części. Tak naprawdę możemy zrobić ją na wysokość 60 cm, 30 lub razem składając ten model powstaje nam metrowy słupek. Emilia, co u Ciebie w Paulmannie?
Dosyć podobne rozwiązanie, ale odrobinę prostsze. Antracytowa lampa Ilias. Są również dostępne kinkiety, które można zamontować na elewacji, robiąc komplet. Teraz tak, montaż bardzo podobny jak w lampie firmy Steinel. Tutaj dużą zaletą jest panel, który można obracać o 350 stopni, szukając słońca w ciągu dnia. Oprawa na dole ma diody, które dają światło, doświetlając nam ścieżkę czy podjazd. Kolor antracytowy, najmodniejszy w tym sezonie. Drugą lampą, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać, jest bardzo prosta lampa UFO. Montaż niezwykle banalny. Stal, szkło. Co ciekawe, oprawa ta ma panel słoneczny zamontowany u góry. Tutaj jest też zamontowane są akumulatory, które jeśli nie ma pogody, można naładować w domu i mieć zapewnione światło na ładny wieczór. Oprawa ta sprawdzi się nie tylko przy podjeździe, ale również w ogrodzie czy w tej strefie zabaw na tarasie.
Drugą strefą będzie numer domu. Jest on wymagany przepisami prawnymi dla nowych budynków. Ja mam trochę łatwiej, ponieważ jest zamontowana tutaj oprawa X Solar LHN. Sama konstrukcja, panel solarny, który nam się ładuje w ciągu dnia, a wieczorem po zmroku automatycznie podświetla się numer domu.
Oprawą z marki Paulmann, którą chciałam Wam zaprezentować, jest oprawa Yoko. Zawiera panel, który można zdemontować. Przychodzi on oklejony folią, którą po zdjęciu naklejamy wybrane przez nas numery domu. Na dole jest czujnik ruchu, więc oprawa uruchamiana może być tylko w momencie, kiedy ktoś podchodzi. Można też wybrać opcję, że świeci cały czas. Jest podświetlenie górne numeru i na dole podświetlenie dołu. Zgrabna, antracytowa. Jeszcze jedna oprawa z firmy Paulmann, również w kolorze antracytowym. Oprawa nazywa się Dayton 2. Prosta, bardzo zgrabna, łatwa w montażu. Na górze panel solarny i czujnik zmierzchu. Od spodu mamy również włącznik, wyłącznik. Możemy wymusić uruchomienie lampy. W zestawie dołączone są również cyfry i litery do literki E, którymi można wykleić swój numer domu. Jeszcze jedno bardzo ciekawe rozwiązanie z firmy Paulmann. Kostka brukowa o nazwie Aron. Ta akurat ma wymiary 100 na 100 mm. Czym się wyróżnia? Nie ma kabli. Nawet pomiędzy kamyczkami tego typu można ją łatwo wkomponować i będzie nam podświetlała drogę. Ogromnym zaletą jest to, że ta kostka ma czujnik ruchu, więc może działać na 10% mocy i w zależności kiedy wyczuje ruch, odpala się na 100%, doświetlając ścieżkę wyjściową do domu.
Na boczną ścianę domu też mam dla Was rozwiązanie. Mam oprawę X Solar Solo. Jest ona w dwóch wersjach, z czujnikiem ruchu lub bez czujnika ruchu. I możemy ją tutaj zamontować. Będzie nam ciekawie doświetlać bok domu. Zaletą tej oprawy jest odłączona płytka montażowa. W środku mamy poziomiczkę. Będziemy mogli dokładnie tą oprawę sobie wypoziomować. Później za pomocą wkliknięcia montujemy tą oprawę już na elewacji. Jeszcze chciałbym wspomnieć o dwóch rzeczach. Ta oprawa z czujnikiem ma programy, gdzie na przykład może świecić nam cały czas w nocy delikatnym podświetleniem lub kolejny program powoduje, że będzie nam się włączać tylko w momencie wykrycia ruchu. Gdyby nam zabrakło zasilania, gdyby nam się nie doładowywała ta oprawa, to jest tutaj taki magiczny element, gniazdo mikro USB. Możemy sobie tą oprawę ściągnąć z elewacji, doładować w domu zwykłą ładowarką do telefonu i ponownie ją zamontować na naszym obiekcie. Każda oprawa solarna Steinela ma takie gniazdo do doładowania. Prezentowany model jest w kolorze srebrnym, występuje również w kolorze antracytowym. A tak wygląda cała lampa złożona na elewacji.
Z marki Paulmann mogłabym Wam zaoferować naprawdę bardzo wiele modeli opraw elewacyjnych, solarnych oczywiście. Mam przygotowane trzy, o których w paru słowach opowiem. Pierwsza z nich jest to również oprawa Yoko, oprawa, którą pokazywałam jako numeryczna. Są wersje bez numeru, które można zamontować na elewacji, wersje z czujnikiem ruchu lub bez, antracyt, biała. Dzięki temu, montując taką jako numeryczną, można zachować estetykę i przy bokach budynku mieć również jednorodne oświetlenie. Kolejna oprawa jest to również kontynuacja, tym razem słupka, o którym mówiłam wcześniej. Oprawa Ilias z okręcanym panelem słonecznym. Łatwy montaż, fajny efekt. I jeszcze jedna ciekawa oprawa, przyschodówka. Z założenia świetnie się nadaje właśnie przy schodach, doświetlając te miejsca. Można ją również stosować na przykład na dole budynku, żeby pokazać, podświetlić drogę. W zależności od tego, jakie mamy preferencje. Bardzo łatwy montaż. Na górze panel solarny, czujnik zmierzchu oczywiście i na dole efekt świetny. Jesteśmy z Radkiem w naszej ulubionej części domu, na tarasie, gdzie możemy odpocząć przy pysznej kawie. A na stole ładuje się w tym momencie oprawa Lille Sol marki Paulmann. Jest to bardzo zgrabna oprawa, którą możemy wszędzie zabrać ze sobą. Czy na taras, czy na kemping. Na górze duży panel solarny. Na dole jest magnes, więc na stolikach turystycznych czy z odrobiną metalu nie będzie się przesuwała, nie zwieje jej też wiatr. Lampa, co ciekawe, ma włącznik, ma też przyciemnianie. Więc jeśli potrzebujemy więcej światła, daje go na 100% swoich możliwości. Można zmniejszyć do 50 i do 10, czyli tylko sygnalizuje tak naprawdę, że jest włączona. Oprawa Lille Sol jest akurat mobilną oprawą solarną, ale jeśli mielibyście potrzebę na oprawę mobilną, akumulatorową, mamy takich dosyć sporo w ofercie marki Paulmann, więc zaglądajcie na naszą stronę.
To ja Wam też coś pokażę ze Steinela na tarasie.
Oprawa, którą doskonale znacie ze strefy wejściowej, X-Solar GLS, może być również zamontowana do podłoża na tarasie. Panel słoneczny ustawiamy w stronę południową. Panel świecący ustawiamy tak, jak potrzebujemy i wieczorem po zmroku również będziemy się cieszyć delikatnym podświetleniem na naszym tarasie. Ostatnia ze stref, boczne wyjście z domu, na przykład z kotłowni albo z garażu. Często klienci pytają, co można zamontować w takim miejscu. Oprawę solarną X-Solar LS. To krótsza wersja oprawy na słupku, którą znacie doskonale ze strefy tarasowej. W zestawie dołączony jest drugi uchwyt montażowy oraz 6-metrowy przewód. Po co nam to jest potrzebne? Możemy sobie odmontować panel solarny od elementu świecącego, panel solarny zamontować na stronie południowej, a za pomocą drugiego uchwytu montujemy element świecący na przykład na stronie zachodniej. Wewnątrz domu za pomocą przewodu łączymy panel solarny z elementem świecącym, dostarczając energii z akumulatora do elementu świecącego.
Dziękujemy, że obejrzeliście nasz film.
Mamy nadzieję, że Wam się podobało.
W ramach podsumowania chcielibyśmy przypomnieć, że światło z lamp solarnych to darmowe światło przez 365 dni w roku.
Warto z tego skorzystać, ponieważ lampy marek Paulmann i Steinel ładują się zarówno przy zachmurzeniu, jak i przy słonecznej pogodzie. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami i zapraszamy Was na pozostałe media społecznościowe, Facebook i Instagram.
Bądźcie z nami.
Do zobaczenia.